GEPRC Mark 5 najnowszej wersji, czyli z O3, w wersji deadcat i na ogniwa 6S, czyli no, najnowsza konstrukcja filmowa, pięciocalowa mojego ulubionego w zasadzie producenta. No właśnie, filmowa, deadcat, czyli co, nie nadaje się do freestylu? No, zobaczymy. Ja się nazywam Krzysiek Piekło, a to jest kanał, na którym udowadniam, że FPV może być dla każdego. Zapraszam. Najpierw krótkie takie wprowadzenie, bo wiem, że coraz więcej osób, które nie latają stricte FPV, ogląda ten kanał, więc to jest taki dron, ja to kiedyś ochrzciłem jako prawdziwe FPV. Niektórzy na to mówią, że do it yourself, natomiast właśnie wcale nie do it yourself, bo tutaj kupujemy gotowca. Ale co to znaczy prawdziwe FPV? No to znaczy, że nie ma systemów autonomicznych, nie ma domyślnie przynajmniej GPS-a, choć tutaj ja sobie dodrukowałem taki element, na który można włożyć GPS-a i on tu przez chwilę był nawet, dłuższa historia, dlaczego aktualnie nie ma. W każdym razie, jeśli sobie zamontujemy GPS-a, to tak ten dron będzie potrafił wracać, natomiast w tej wersji oprogramowania, którą ma domyślnie, nie będzie potrafił wylądować. Generalnie trzeba umieć latać w manualu czy w akro, żeby no, takim dronem się zainteresować co do zasady. To, co może zainteresować użytkowników Avaty, no to jest to, że mamy tutaj O3 właśnie i to jest właśnie najnowsza generacja, uzyskała to tą O3. Co to znaczy O3? No to jest kamera wzięta i cały system wideo wzięta żywcem z Avaty. To współpracuje dokładnie z tymi samymi goglami, daje dokładnie ten sam obraz, tej samej jakości obraz i obsługuje się z gogli to dokładnie w ten sam sposób. O3 od razu jest tutaj zabezpieczona taką aluminiową z przodu, tutaj widać ramą, tak, która no, chroni przynajmniej częściowo przed uderzeniami. Jak uderzymy w coś płaskiego, to przynajmniej ta szybka nie powinna pęknąć. To jest aluminiowe, to jest mocne, to jest faktycznie wytrzymałe, jest przykręcone do węglowej ramy. O3 daje nam jeszcze jedną przewagę. Dlatego w ogóle drony z O3 to może być ciekawa propozycja dla osób, które mają na przykład Awatę, albo mają DJI FPV, a chciałyby spróbować czegoś więcej, czegoś szybszego, czegoś bardziej dynamicznego, nie wiem, a może bardziej kinowego. Ciężko mi powiedzieć, jakie mogły być potrzeby. No w tym wypadku na pewno czegoś szybszego w wypadku tego drona, czyli O3 współpracuje z tym oto kontrolerem i można sobie to sparować i po prostu działać na kontrolerze z Avaty. Fajnie. Z bardziej technicznych rzeczy na pewno to jest 6S, czyli podchodzi na takie ogniwa 6S 22.2 V. Jest też wersja 4S, ale mówimy tutaj dokładnie o tej. I jeśli mamy takie ogniwa, to producent zaleca ogniwa o pojemności 1050 do 1550 mAh.
Godzin. Ja latałem na 1400 dokładnie i na 1050 też latam i sobie o tym jeszcze powiemy w dalszej części filmu. Mamy wreszcie w kontrolerze lotu USB-C. Tak, tutaj niczym nie zasłonione, po prostu widać cały kontroler lotu i dzięki temu no, wreszcie chyba nie musimy szukać starego kabla mikro USB, jeśli chcemy skonfigurować tego drona jakoś inaczej. Oczywiście drugie USB-C też jest do podpinania do O3, no ale to jest już w tym momencie chyba standard. Z rzeczy ciekawych to jest to, że mamy tu Bluetooth i możemy sobie skonfigurować gdzieś w polu, że tak się wyrażę, tego drona, jego kontroler lotu możemy skonfigurować sobie z telefonu przy użyciu aplikacji SpeedyBee. Nigdy tego chyba nie używałem, no ale rozumiem, że niektórzy mogą mieć taką potrzebę i niektórym się to może przydać. Tak jak zacząłem mówić, wszystko jest tutaj na wierzchu w miarę, tak? Czyli możemy się dostać do kontrolera lotu, nie ma, nic nie jest zabudowane, tu o trójka jest jakby no, zabudowana, osłonięta i to dobrze, ale jakby na niej nie ma, ona i tak jest zamkniętym kawałkiem aluminium chyba, czy nie wiem z czego, to już nie pamiętam. Oczywiście dostęp do karty pamięci i USB jest bez problemu, na wierzchu, do przycisku bindowania, wszystko jest na wierzchu i to jest super. Ja nie lubię jakichś takich zabudowanych dronów, ta obudowa nic nie daje, tak w zasadzie, bo żeby jakiś tam kurz czy trawa ewentualnie nie wchodziły, tu jest wszystko fajnie na wierzchu. Nie ma żadnych lampek choinkowych, podświetleń, dla mnie osobiście plus, natomiast wiem, że niektórzy takie rzeczy lubią, ale warto o tym wspomnieć. To, co jeszcze trzeba dodać, to że ramiona są wymienne, i czyli jak połamiemy którekolwiek ramię, to jest wymienne. Ja wiem, że dla osób, które latają takimi dronami, jest to dość oczywiste. Natomiast powiem szczerze, że na początku, jak oglądałem zdjęcia tego drona, teraz chyba GEPRC je wymieniło, to ja nie byłem przekonany, czy tu na pewno każde ramię jest osobno wymieniane. Wyglądało to tak, jakby to był jeden element, co byłoby co najmniej dziwne, natomiast tak to wyglądało, więc zaznaczam, każde ramię jest wymieniane z osobna, nie ma z tym problemu, więc w razie jakiejś kolizji, no to musimy sobie kupić ramię i je najnormalniej w świecie wymienić. Tak jak zaznaczyłem na początku, to jest wersja deadcat. Co to znaczy deadcat? Jedyna różnica pomiędzy zwykłą wersją a wersją deadcat jest taka, że ta rama jest zmieniona i nie jest na bazie X-a zrobiona, tylko te nóżki u góry ma takie rozjechane jak ten kotek, tak? Nie wiem. Wiecie jak kotek ma rozjechane nóżki, no właśnie w ten sposób. No w przeciwieństwie na przykład pokażę Wam, tu mam ramę z kawałkiem kontrolera jeszcze od Nazgula, tak? To jest takie typowe X, to znaczy jak tego nie obrócę, proszę, to mamy X. Jest to po prostu całkowicie symetryczna Rama. Co to daje, że to jest deadcat i co zabiera? Bo dokładnie takie jest przemyślenie. To daje, że jeśli mamy ramę deadcat, to w kamerze nie widać śmigieł, no bo to chyba jest oczywiste, kamera jest tu. W tym momencie śmigła są na tyle cofnięte do tyłu i na boki, że nie widać ich w O3, czyli tej kamerze wbudowanej. No oczywiście tutaj do drona możemy sobie dołożyć też GoPro, zamontować w tym miejscu. I wtedy w ramach takich X, tak, z reguły nie widać tych śmigieł. Z reguły. Ale zdarza się, mi się zdarzyło, że się nagrały, zwłaszcza jak jest stabilizacja włączona gdzieś mocna i się gdzieś ten jakieś mocne ewolucje robi, czy jest mały kąt kamery ustawiony, to zdarza się, że się nagra. Tutaj nie ma ryzyka, ani nie ma w O3 tego nagranego, ani nie ma ten. Natomiast nic za darmo. Ponieważ mamy inną odległość śmigieł na bokach i inną odległość śmigieł przód-tył, to inaczej teoretycznie działa obracanie się w ten sposób, inaczej działa obracanie się w ten sposób. Tak, nie jest to symetryczne, ono nie działa dokładnie w ten sam sposób, inną ilość mocy na silniki trzeba dać, jeśli robimy ruch pitch, a inną ilość mocy, jeśli robimy ruch roll. Co jeszcze? Jeszcze jest taki problem tutaj, że może w ten sposób to pokażę, że te silniki na dole są tutaj w innej odległości od siebie, myślę w takiej odległości, niż te silniki u góry. Czyli nie dość, że góra-dół jest inaczej, to jeszcze nie ma tutaj żadnej tej osi symetrii dokładnie nie ma. Tak? Ona nie istnieje pomiędzy silnikami przynajmniej. Nawet już pomijając kształt ramion, po prostu ta odległość i ta odległość jest inna. Efekt jest taki, że przy agresywnych ruchach możemy spowodować, że ten dron będzie, robiąc roll na przykład, będziemy w tym rollu jeszcze mieli trochę yaw. Czyli robiąc tylko obrót, dron zacznie nam się obracać w którąś stronę, ponieważ te kalkulacje nie są takie proste. Oczywiście, uspokajam, nad tym wszystkim dba kontroler lotu i tak naprawdę dla pilota nie powinno to być w ogóle odczuwalne czy zauważalne. No ale nie muszę chyba nikomu tłumaczyć, że jeśli coś jest fizycznie zrypane, tak, w dronie, znaczy celowo jest to zrypane, bo to nie jest tak, że ktoś to źle zrobił, po prostu no, zostało to dlatego, żeby tą kamerę wysunąć do przodu, tak rozwiązane, no ale jest to fizycznie niezrobione, tak, nie jest to najlepsze rozwiązanie fizyczne, no to teraz żadna elektronika w 100% tego nie zastąpi. Uspokoję natomiast, w praktyce myślę, że jest to prawie niewyczuwalne i 99% pilotów, którzy nie latają jakiegoś bardzo agresywnego freestylu i freestyle nie jest ich jedynym celem, spokojnie może, a nawet chyba powinno sobie wybrać taką wersję, no chyba że lubicie mieć śmigła w kadrze.
Niektórzy chyba lubią. Nie wiem, nie rozumiem, ale niektórzy lubią. Ponoć to fajnie wygląda. No więc freestyle. Zacznijmy od tego freestylu właśnie, bo tutaj jest największa taka wątpliwość, czy on się dobrze zachowuje. Mamy tutaj silniki 1960 kV, tak? Sporo, sporo. To jest spora ilość obrotów na volt tak naprawdę i to czuć w locie. Ten dron ma niesamowitego kopa, zwłaszcza jak się jeszcze nie ma tutaj GoPro, to grawitacja w zasadzie nie istnieje. Naprawdę. To ma, nie chcę użyć tego słowa, co ma, jest naprawdę dobrze. W porównaniu do Nazgula chciałbym to porównać, bo ja latałem wcześniej Nazgulem V2. No, rozumiem, że to jest kilka generacji wcześniej, natomiast no, tu mieliśmy True X, tak, a tutaj mamy deadcat. Więc najpierw wziąłem sobie tego drona i zacząłem latać i stwierdziłem, no kurczę, no 5 cali jak 5 cali. No kupiłem, fajnie, fajnie, że mam o trójkę, ale jakoś nie czuję tej różnicy. Nagle okazało się, że siadają mi rzeczy, triki, które mi wcześniej nie siadały. Wlatuję w gapy, które wcześniej nie wlatywałem, bo się bałem. No i jednak niby lata to tak samo, niby jest ok, a jednak jakiegoś powodu jest lepiej. Nie potrafię tego nazwać, tak? No po prostu lata się tym lepiej i precyzyjniej. Później obejrzałem materiał, który nagrałem i okazało się, że to, co jest nagrane z Nazgula, jest dużo mniej płynne, gdzie ja tam szarpię, a nagrane tym okazało się dużo płynniejsze, dużo przyjemniejsze. I teraz ja rozumiem, że to wszystko można prawdopodobnie ustawić rate'ami, można ustawić pidami, tak? I że te ustawienia pewnie można by z Nazgula wyciągnąć więcej. Natomiast ten dron Mark 5 przyszedł z pudełka lepiej ustawiony niż mi się Nazgula kiedykolwiek udało ustawić. I nie wierzę, że to są tylko rejty i tylko pidy, ponieważ no, ta konstrukcja z jakiegoś powodu, mimo że wadliwa przez tego deadcata, powoduje, że mi się tym lata tak. Naprawdę. No i ostatnio nawet udało mi się tym cudem zrobić trippy spina, o czym w tym filmie tutaj pewnie dużo z Was widziało, jak nie, to odsyłam. No i jakoś nie przeszkadzało mi, że to jest deadcat. No oczywiście nie mam porównania, co byłoby, jakby nie było deadcata, no ale jednak powiem szczerze, ani mocy tam nie brakowało, gdzie w trippy spinie trzeba mieć sporo mocy w dronie. Wszystko poszło pięknie i gładko. Do tego jak dodamy jeszcze właśnie to, że bez GoPro jestem w stanie 7 minut na 1400 ogniwie Bo mam 7 minut pałowania. Dobra, ja nie jestem jakimś typem, który potrafi faktycznie tego drona tam na maksymalnych obrotach trzymać cały czas, ale no 7 minut pałowania to jest naprawdę dobrze. I jeszcze ta o trójka, ja nie latałem jeszcze freestylu chyba z GoPro tym dronem. Nie, dobra, próbowałem raz, ale to przez chwilkę dosłownie, żeby zobaczyć, jak waga, czy waga GoPro przeszkadza, nie przeszkadza, odpowiem. Znaczy czuć oczywiście tę wagę, nie jest aż tak dobrze, ale to jest taki zapas mocy, że naprawdę GoPro tutaj nie jest problemem. A nie ma potrzeby po prostu. Ta o trójka do freestylu, no gdzie nie chodzi o to, żeby ten odbiór był idealny, żeby nie było szumów, tak? No bardziej potrzebujemy po prostu pokazać to, co potrafimy, tak? I mieć to nagrane, ale żeby to też wyglądało przyzwoicie, to to wygląda przyzwoicie. I to jest bardzo fajne. Fajnie będzie też, jak zostawisz subskrypcję oczywiście. <laughs> Zmieniając temat, trzeba autoreklamę wrzucić, więc zostaw subskrypcję, a jeśli już subskrybujesz kanał, to zostaw łapę w górę. Ja wiem, że to nie koniec filmu, natomiast no, mam nadzieję, że już ten odcinek jest wartościowy, więc będę bardzo wdzięczny. No, mi to pomaga, algorytmowi jeszcze bardziej, a co pomaga algorytmowi, to pomaga mi. Dzięki. Lecimy dalej. Cinematic. No, co można dodać? No, dron super lata, więc co Cinematic? No więc powiedziałem już, że to trzyma na baterii bardzo długo. 10 minut latania w takiego cruisingu spokojnego to nie jest problem. Robi się taki mały long range. Przy zasięgu o trójki, no to w zasadzie nic nie trzeba. Ja byłem w Albanii i tam była taka, w Albanii nie ma w ogóle przepisów dronowych żadnych, więc można sobie latać gdzie się chce. I latałem sobie z takiego zamku nad taką górę dość wysoką. Tam było ponad 2 km w jedną stronę. I ile przewyższenia nawet nie wiem. Zdążyłem sobie na jednej baterii, bez GoPro, na spokojnie obrócić tam 3 razy i jeszcze mnie kusiło, czy nie lecieć gdzieś tam kawałek jeszcze raz, ale stwierdziłem, że nie ryzykuję, no bo byłem tak daleko od siebie, że musiałbym jeszcze wrócić. Jakby mi się okazało, że jest jakiś problem, to byłoby duże ryzyko, tak? 3 razy na spokojnie. A dlaczego ja latałem Cinematic bez GoPro? Dlatego, bo jak latam w górach takich jak właśnie tam, to się spokojnie czuję, jak mam 2000 zł mniej w powietrzu. I to jest duży argument. I teraz mówiłem, że ok, w Cinematic mi zależy na obrazie, ale to nie było latanie dla klienta, tylko dla siebie i latałem w miejscu, gdzie wiedziałem, że jak schrzanię albo będę miał RX loss, no to nawet nie mam po co iść, tak? No więc po co? Więc nie chciałem, po prostu nie chciałem. Nie chciałem, jeszcze bym sobie skrócił czas lotu i pewnie bym obrócił 2 razy na jednej baterii, a nie 3 razy.
Cena tego cudeńka to jest 3200 zł w Polsce, chyba bez odbiornika, w te okolice mniej więcej. No, jeśli chcecie latać na tym radiu, no to nie potrzebujecie żadnego odbiornika już, to już wszystko jest wtedy. Jak chcecie latać tak jak ja na Tango na przykład, czy na czymś innym, no to sobie musicie wybrać wtedy odbiornik i prawdopodobnie to kosztuje troszkę więcej. Dobra, tyle z mojej strony. Dajcie jakiś komentarz, będzie mi bardzo miło. Było mi bardzo miło ostatnio pod filmami, dostałem super komentarze, dzięki wszystkim za nie, a poza tym pomagacie znowu algorytmowi, na czym oczywiście mi zależy bardzo. Na razie, cześć.